Okej, a więc kolejna misja do The Devil Awakens Stage dwa, na którym bijemy się oczywiście z Brolim, z dwiema fazami Broliego. Misja sześć Planetary Destruction. Ostatnio w ogóle strasznie dużo jest tych jakichś misji Planetary Destruction, e, jakiś właśnie Full Power. Znaczy może Planetary Destruction a Full Power to jakiejś super dużej kole- korelacji nie ma, ale no w sumie celebracja Broly to to wiadomo, że trochę Planetary Destruction mm, rzeczy tutaj potrzebujemy, także team taki. Mm, miałem troszeczkę zagwozdkę, co wziąć jakby jako takie ostatnie sloty. Wiadomo, że ten E Z A T R Int Broly nie jest jakiś super niewiarygodny. Natomiast ym, Broly tam w tej walce y, na końcu jest tech, także no int y, karty przydadzą się. No i z tego w sumie samego względu wziąłem Hero Garna. Pierwszy raz go teraz trafiłem na tym banerze, więc no pierwszy raz go będę teraz używać. Dziesiątych linków jeszcze tutaj nie ma, no ale jest w zasadzie na kluczach z tego, co widzę, także e, git i no w sumie będę patrzeć dokładnie, co on tam robi mm, w trakcie walki. No wiem po prostu tyle, że dodżuje, także zobaczymy, jak dobrze będzie dodżować. Niestety tylko siedemdziesiąt dziewięć procent friend, sto procent już najwyraźniej się skończyły. Mm, I co? Znaczy itemów tutaj za bardzo nie trzeba mm, używać, myślę, że obejdzie się bez nich. Miejmy nadzieję, że brolasy tutaj ładnie nam pokażą, co potrafią, także let's see. Od razu oczywiście domain możemy zrobić. Zresztą, że mamy dwóch brolich, mm, to myślę, że od razu tego domaina możemy użyć. Czy nie? Czy jedną turę sobie poczekaj, bo w sumie... O, okej. Nieważne. <laughs> Mogę go dać wtedy do środkowego slota. No już too late. Zawsze zapominam, że to jest atak, a nie tylko domain. Ale skrytowo za trzynaście milionów, więc chociaż tyle. Może w środkowym slocie nie zrobiłby kryta i, i zadałby mniejszy do, e, domain, tak, mniejszy damage. Mniejszego domaina by zrobił. E, Okej. Okay. Myślę, że taka rotacja byłaby tutaj w sumie idealna. Mm. Czy ja chcę tutaj siedem orbów? W sumie czy jest sens go teraz nie zmieniać, tego Tech Broliego? Chyba nie za bardzo, aczkolwiek... Aczkolwiek on daje supporta. Dobra, zostawię go jeszcze i... Niech... Ym... Niech będzie miał, nie wiem, dłuższą redukcję po transformacji, chociaż i tak, tak długo ta walka wątpię, że będzie trwała. Wow, super atak w pierwszym ruchu, to może troszeczkę zaboleć, myślę, że z trzysta tysięcy na spokojnie. Chociaż nie, mamy gardę, no dobra, właśnie, mamy gardę, zapomniałem o tym. Kurde, no double digitsy, pięćdziesiąt pięć procent Brolas, ładnie.
O, raczej nie zabijemy go w tej turze, gdybyśmy się przetransformowali. A Boże, nie umiem mówić. Przetransformować to jest tak ciężkie słowo, żeby na takim szybkim Eminemie to powiedzieć. E, ale tak, no myślę, że gdybyśmy się przetransformowali tak Brolim, no to, to byśmy na pewno go zabili w tej turze. dwadzieścia cztery miliony, nice. Aż głupio go floatować, tak szczerze. Ale jednak wolę mieć taką rotację, jaka już tutaj jest, więc... Teraz myślę, że ten, że ten mm, kryt z Active Skilla był głównie w sumie dlatego, że mieliśmy Broliego w rotacji, który daje supporta do kryta. Znaczy, nie wolno o tym zapominać. Dobra, Tarles, Tarles to ja bym sfloatował. Zobaczę dokładnie, jak działa Hir Hildegarn. Raisuje defa, okej. Mm, ma intro. High chance of prevent critical hit. Okej. Attack def plus additional when attacking, great chance of evading. Feature attack evade, dodatkowy def. Dobra, no i transformację less. No dobra, czyli muszę mieć mniej H P. Mm, Okej. Okay. Myślę, że tak czy siak chyba wolę Broliego, skoro i tak jesteśmy w domenie, zróbmy w taki sposób. Dajmy Agility Orb Hildegarnowi, zostawmy go w rotacji, bo mimo wszystko wierzę bardziej postać, która ewentualnie będzie mogła dodge'ować i będzie miała type advantage na następnej fazie niż jednak Tarlesowi, który no nie, nie ma zbudowanego teamu pod siebie, więc wiadomo, że on troszeczkę tak czy siak będzie cierpieć. Para, pa, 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 para, para. piętnaście milionów, okej. Po friendzie bym się spodziewał trochę więcej. No oczywiście Azuki chodzi mi po kablu i blokuje mi kamerkę, jak zawsze. A matko. Myślę, że to... O, super są... I w trakcie super ataków to wszystko. Dobra, e, kamerka będzie miała jeden F P S. Mam nadzieję, że nikomu to nie przeszkadza. Ja pierdzielę. Okej, I guess wytnę tą całą poprzednią tak naprawdę turę, bo po prostu ja zaraz naprawdę dostanę jakiejś furii od tego, że kot wchodzi mi za monitor, dotyka kabla od kamerki i mam skrzywiony ryj przez y, połowę tury, bo nawet za bardzo nie mogę tego naprawić. Jak lecą super ataki, ja muszę, nie wiem, odłączyć kamerkę albo coś takiego zrobić. Po prostu zwariuję, także może w sumie nie najgorzej, bo i tak y, cały czas jesteśmy, jesteśmy tylko na tej pierwszej fazie, która jakaś super tutaj mm, ciężka nie jest, ale dobra, kurde, w sumie transformować się nie ma sensu. Tego Broliego myślę, że możemy na luzie sfloatować, ten domain się skończy, to jest troszeczkę lipa. No ale dobra. Mm. Chyba że coś takiego zrobić może?
Może to nie jest najgłupsze, chociaż... Nie, dobra. Okej, zróbmy w taki sposób. Zróbmy w taki sposób. I I guess zróbmy w taki sposób. No miejmy nadzieję, że ten Broly nie zabije go od razu pierwszym atakiem. Byłoby fajnie. O kurde, super atak na niego. W sumie nie pomyślałem o tym. Serio, super atak w pierwszym tym. Okej, no to już praktycznie sobie strollowałem ten run przez to, że chciałem po prostu, nie wiem, jednego staka Broly. To jest w ogóle tak głupio, co teraz zrobiłem. Dobra, nieważne, pomijmy tą turę serio. Bo po prostu wręcz wstrętne, co zrobiłem. Że mogłem dać chociażby tag Broliego do pierwszego slota. Nie, nie, nie wiem, nie rozumiem mojego ruchu samemu. Po prostu przemilczmy go po prostu. Eee, Tag Broly się przetransformował, chociaż tyle. I ej, okej, może to nie było aż tak głupie, bo dzięki temu możemy zrobić trochę active skilli i ja te active skille chcę pooglądać. A zacznijmy od Hildegarna. Popierdzielony. Nie jestem przyzwyczajony w ogóle do tej postaci, ale fajnie go zobaczyć. E, oczywiście zróbmy tak samo mm, Active Skill Tech Broliego. Kakarotto. No Kakarotto kontra Broly. A w zasadzie ten sam Broly kontra ten sam Broly. No i oczywiście zróbmy też domaina. Szkoda, że bez kryta, no ale cóż. No i domain, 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 domain. Mm, Okej. W sumie boostujemy go, nie? To jest troszeczkę... Ugh, ale dobra. Tak? Boostujemy go? Enemies ta. Okej, no trudno. <laughs> W takim razie, kurczę, zobaczmy dokładnie Hildegarna po transformacji. Mm. Jezus, długie to jest, ale dobra. Rozumiem po prostu, że dużo dodżuje, więc kusi mnie, żeby go dać do w ogóle drugiego slota, ale... A... Fuck. Coś takiego? Dobra, nie, może coś takiego zróbmy. Bo ja się naprawdę boję, że... Mm. Ale to jest ciulowe ki wszędzie jest. Dajmy Hildegarnowi w takim razie super ataku, bo wolę dać Broliemu po prostu. No i tutaj jest maksymalny ki tak czy siak, ale dajmy pod heala troszeczkę. Hildegard oczywiście dodżnie. Dziękuję.
O, zero damage'a, no niestety. A, ale additional super attack za osiem i pół miliona. Nawet nieźle, nawet nieźle, jak na to, że jest pięćdziesiąt pięć procent. Uuu, nawet skrytował, ładnie. Uuu. Kurde, no to jest, widzę, mocarna karta. Ma prawie rok, nie? A tutaj, no, ładnie, ładnie. dziewiętnaście milionów od tego. No i chciałbym zobaczyć, nie wiem, z czterdzieści milionów od tego Broliego. <laughs> Ale pewnie tyle nie zobaczę, przez to, że jest pięćdziesiąt pięć procent, ale myślę, że pod trzydzieści ponad na luzie mogę zobaczyć. I super atak w tym miejscu, ale dobra, mamy gardę, więc na spokojnie. osiemdziesiąt dwa tysiące kryt, fuck my life. pięćdziesiąt sześć milionów, co? Okej. <laughs> Gdyby to był kryt, dude. Ja pierdzielę, co za chore E Z A pod względem damage'a. Co to kurwa jest? O, jeszcze additionale. Szkoda, że nic z krytem niestety, ale no... Ładnie, ładnie. Mm. Mamy revive'a, prawda? Czy nie? Nie mamy revive'a. No jak to? To jest piąta... A bo sflotowaliśmy go, Boże, patrzyłem na int Broliego i mówię halo, halo, ale nie. Hmm. Dobra, w takim razie myślę, że po prostu pomińmy sobie animację, zróbmy Tarlesa, żeby mieć, żeby był. I oczywiście przetransformujemy się Brolim. I myślę, że raczej jego na pewno zostawiamy w pierwszej, e, w pierwszym slocie. Więc definitywnie raczej powinien lepiej sobie poradzić z stankowaniem super ataku. No i co? Kończymy w sumie na tym. Dość prosta ta misja była, no ale ciężko, żeby coś było trudne z takim teamem Brolich. Cięższa może być misja z Videl i tu troszeczkę główkuję, jak to e, dobrze zrobić, no bo nowej Videl nie trafiłem. To nie jest J P, więc nie mamy też Dokkan Fest S T R E Z A Videl. Więc mamy tylko free to play S T R Videl i to może być troszeczkę słabe. W ogóle Chaos Screena mieliśmy i wszystko fajnie. Także ostatnia misja. Jakby tutaj to zrobić? Videl, Videl, Videl. Hmm, hmm, hmm. Już teraz myślę, no ale no nie mam w sumie wyboru. Raczej, raczej trzeba będzie tą free to play, no chyba że przed E Z A tamtą, ale to będzie, to po prostu będzie dodge or die, więc nie wiem, czy to duży ma sens. Aczkolwiek no nie wiem, jeszcze pomyślę i zobaczymy. Okej, a więc The Devil Awakens Stage dwa i misja z Videl, po prostu z Videl. I miałem wątpliwości, że no może być to ciężkie, no bo w sumie nie mam tej e, Videl z baneru z Broly, nie trafiłem jej, ani no nie jesteśmy na J P, więc e, nie mamy E Z A Videl. Natomiast ta free to play Videl po pierwsze ma boosta, znaczy domyślam się, że ta Videl z, z baneru też ma boosta, z racji, że no jest w identycznym stanie, no chyba że tylko tap card, no ale wątpię. I Jest tak dość mocno zbudowana pod Movie Heroes i do tego jest jakby w pasywce zbudowana pod Dodge'a. Do tego dodałem jej mm, equipy z Dodge'em i myślę, że okej, no jeśli dostanie pewnie jakiś atak, no to od razu umrze, znając życie, ale z taką szansą na Dodge'a, jeśli powiedzmy jako tako będziemy mieli szczęście, że nie wiem, super atak po sobie mnie uderzy, to powiedzmy, nie wiem, stankuje jednego czy dwa normale, no to wydaje mi się, że źle nie powinno być, tym bardziej, że Movie Heroes Team no jest obrzydliwie mocny, z dodatkiem oczywiście nowego Gohana, który no dużo tutaj wprowadzi po prostu jakości, także Double Gogeta jako lider, no bo Movie Heroes dwieście procent i lecimy z tym koksem. No myślę, że ciężko nie będzie, tym bardziej, że mamy L R Trio, mamy Double Gogeta, który też cały czas jest super mocny. Zapomniałbym w sumie o Beast Gohanie w tym <laughs> wszystkim, który też jest Movie Heroes, także no Movie Heroes również jest niezwykle przepotężnym teamem. Z w sumie dodatkiem, tak teraz myślę, z dodatkiem L R Trio, z dodatkiem nowego Gohana i cały czas masz w tym teamie Beast Gohana. Czy ten team przypadkiem nie jest lepszy już niż Super Heroes? W sensie, okej, no nie ma tutaj Agility Y Goku, Evolution Blue Vegety, no ale jakby no są i tak, tak przemocane karty, jakby jeszcze jedna jakaś karta wyszła typu, nie wiem, załóżmy Super Gogeta na przykład na dziesiątą rocznicę. Ten team, myślę, byłby definitywnie lepszy niż Super Heroes, ale no może jeszcze musimy trochę poczekać. Dobra, w każdym razie, czy ja chcę od razu Gohana w pierwszym slocie? Hmm. Myślę, że <laughs> haha, kurde, no z tym super atakiem trochę to nas zaboli, co nie? Więc nie wiem, czy jest aż tak sensowne, a z drugiej strony L R Trio raczej ze swoją redukcją i wszystkim damage'u nie dostanie, także myślę, że zróbmy coś takiego, w ogóle tyle orbów jest tutaj na, na polu bitwy, że, że naprawdę nieźle. Czy ja chcę mu dawać dwadzieścia cztery orby? Myślę, że zasejwuję te um, tech orby. Fajnie byłoby dla Gammie zas-, zasejwować w następnej turze. Videl jest mm, w rotacji z... Co? pięćset dwa tysiące? Zrobił nam double super atak w pierwszej turze za milion. Um, Okej, wracam za chwilę w takim razie. Dobra, no mamy nową rotację. Myślę, że powinno być raczej lepiej, bo Beast Gohan no chyba nie dostanie tyle damage'a z super ataku. Mamy też Videl, więc to może być dość śmieszne. No nie chciałbym jej dawać wszystkich orbów, ale no widzę, że troszeczkę nie mam wyjścia, w sensie no mógłbym dać tam z lewej, ale już wolę wtedy wszystkie te S T R usunąć po prostu i tyle. O, wow. Pierwsza akcja, jaką robi ten śmieć, to jest po prostu super atak. No szkoda, że Beast Gohan nie dostanie pół miliona. czterdzieści trzy tysiące dostał tak czy siak. Ja pierdzielę. Ej, dobra, szczerze, teraz mnie mega zaciekawił. Ja muszę wejść na, na Dokkan Info i zobaczyć, ile ten psychol zadaje, bo to jest pierwsza faza, a mam wrażenie, że ponad dwa miliony on zadaje, bo to jest niemożliwe, że Beast Gohan nawet tyle dostał. Już nie wspominając, że L R Trio pięćset tysięcy, no to to jest wciul za dużo. No dobra, Events, Challenge.
Mm, The Devil Awakens. To jest to. Stage drugi. Co? Okej, pokazuje mi, że Broly zadaje osiemset czterdzieści tysięcy, no ale coś mi się kuźwa nie chce wierzyć, że Beast Gohan wtedy, jakby to jest niemożliwe, to ma jakieś enemy key daje. Increase damage dealt to enemies dwieście procent, czyli co to jest osiemset czterdzieści razy trzy? Azuki, wyjdź stąd, bo zaraz mi kamerkę wyłączę oczywiście. Eee, atak plus when... Okej, czyli on dostaje jakiś dodatkowy atak, jak walczy na, na Super Saiyana Gohana. Atak minus dziewięćdziesiąt jak walczy na Trunksa, a def minus dziewięćdziesiąt jak na Videl. A nie, to jest druga faza, ale widzę pierwsza też. Dobra, on dostaje jakieś chore buffy, jak walczy na, na Super Class, także tym teamem Broliego było dużo łatwiej. What the fuck, co tu się... Okej, dobra. Ponieważ mam jakiś najlepszy team w grze, to nie będzie łatwe, bo on dostaje jakieś chore buffy na te karty. W sumie też ciekawe, e, ciekawa metoda, żeby robić power creep, że na konkretne karty zadaje więcej, tylko to wtedy byłoby takie sztuczne, bo dosłownie summonujesz po nową kartę, która będzie po prostu gorsza, bo tak, no to, to byłoby głupie. Dobra. E, Gammami się transformujemy, w sumie moglibyśmy użyć też Standby L R Trio, ale o, w sumie, czy ja to dobrze zrobiłem? W czwartej turze, no wolałbym wtedy zrobić coś takiego, żeby od razu... Mm, ja pierdzielę, przecież to jest jakiś... jakaś masakra. Zostawmy ich wtedy w pierwszej rotacji, znaczy w pierwszym slocie, bo myślę, że lepiej już przyjmą ten super atak. Że no wygląda to źle po prostu. Mm. Hm. I Gogeta. I guess dajmy to. Nie wiem. Aha, i co? Umieramy po prostu. What the fuck? Co to kuźwa jest za stage? Ej, sorry, teraz jakby... Robiłem to cały czas Brolim i on nie był aż tak ciężki, bo nie dostawał aż takich statów porąbanych. No, sorry, ale muszę to powiedzieć, zgwałcił gammy w tym momencie. sześćset tysięcy po standby'u? Okej, dobra, nie wiem, jakoś przebuduję chyba ten team, bo to jest po prostu chore, co tu się dzieje. Okej, w trzecim slocie sobie robi super atak na Gogecie za... Wow, double digitsy, nie wierzę w to po prostu aż. Co za chore gówno, ja pierdzielę. Tak, prawie nas zabił, bo znowu L R T został za pół miliona. E, tak, jedyna zmiana w teamie, jaką zrobiłem, to ten God Goku. <laughs> Może on sobie lepiej poradzi, chociaż tak szczerze to... To wątpię. O Jezus, Videl w pierwszym slocie. O dobra, nie wiem, zróbmy to. Z zróbmy to, no dobra. Jestem, jestem turbo ciekawy. Um, dajmy, nie wiem, Toyu, jego, bo same Rainbow Orby są tak czy siak. Ciężko coś, cokolwiek innego wziąć, nie wiem, lekki heal i Videl dodge, just dodge, dodge.
Jezu, już myślałem, że nie dożyła, już miałem ją wyzywać. No ja pierdzielę, jeszcze dałem jej dodge of hidden potential, jakby nie dożyła tego. No teraz już powinno być z górki po, po super ataku. Nice. No i pięknie. Pana, to U A Goku nowy. <laughs> I myślę, że normale raczej powinien Goku sobie bez problemu poradzić. Nie wiem jak z super atakiem, no siedemdziesiąt siedem procent redukcji silowo. Okej, jego da się silować, tego śmiecia. W ogóle z pierwszą fazą mam problem, to jest przerażające. <laughs> Już super ataku na szczęście nie zobaczymy. Pa, pa, pa. Trochę szkoda, że już nie mamy gam, bo one by się przydały na następną fazę, no ale... Nie wiem, mam wrażenie, że tutaj po prostu już wolę mieć tego Tech God Goku. Powiem, że z gamami oczywiście też by dało radę, ale jakoś już, nie wiem, wkurzyłem się po prostu. Samo ich przebywanie w rotacji denerwowało. Nie wiem, są po stand-by, dostałem taki damage, no to sorry, ale po prostu nie. Co prawda, no, to be fair, byli przed swoim super atakiem, więc... Ale i tak. Jak tak można? Nie wiem. No i ładnie, Gogeta skończył, także wchodzimy od razu na drugą fazę. W trzeciej turze i stand-by jakieś tutaj możemy, nie? Tutaj dużo będziemy mogli fajnych rzeczy zrobić. Beast Gohan Active Skill? A nie, Beast Gohan był dopiero w trzeciej turze. Kurde, kogo bym chciał pierwszy? Ja nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy czegoś takiego nawet bym nie chciał zrobić. O. Mhm. Kurde, ale Beast Gohan w, w tak na żadnych ataków nie dostanie. Trochę smutne. Ale dobra, zróbmy... Zróbmy standby Gohana, po prostu. Oj, najbardziej sharp chyba anima. Oj, jakie to jest ostre.
僕がお前を倒してやる。
Piękne. I zamienianie w sumie też L R Trio będzie miało o tyle mm, sens. O Jezu, jak... No chociaż nie, dobra, nie jest aż tak źle. O tyle sensu, że mm, cały czas będziemy mieli support od nich, więc spoko, dobra, nie wyobrażam sobie, żeby ten Gohan dostał jakikolwiek damage, także myślę, że możemy jak najbardziej... Hmm, jakby tu mu dać w sumie orby. No tak... Jakoś super dobrze to się nie odbiło, więc może te agility? Mhm. Tutaj im te fizyczne. Uuu, no proszę. I co? I te te chyba najlepiej, no. I zostały jeszcze dwa w sumie tylko. Także jest spoko. No wiadomo, i tak ten standby trwa pięć tur. Więc czy może trwać? Możemy go od razu w kolejnej. Myślę, że pewnie tak zrobimy. Nie ma opcji, żeby to był damage jakikolwiek. Nie ma takiej szansy. Co?
Um, Okej. Ten Gohan był na dodatkowym defie, miał siedemdziesiąt siedem redukcji z pasywki i dostał pięćset tysięcy. E, ta walka jest... Imo to jest najcięższa walka w grze, po prostu. Okej, a więc piękny K O screen L R Trio. Tutaj jeszcze włoski aż im się e, kołyszą i dobra, okropna faza prawdziwego diabła przed nami. Jeszcze w turze z Videl, no nie, no nie oszaleję. Chyba użyję tego Active Skilla, no i właśnie, mamy też... Mamy też Finish Skill Gohana, ale on kurde dużo jeszcze nie zada. Czekaj, aż sprawdzę, ile dokładnie ma H P ten gnój. sto milionów, no nie, no to nie, w następnej turze nawet już tyle zadamy, więc on nie ma jakoś super dużo H P. Mm. Kurde, zrobić coś takiego w takim razie. O, jest jeden atak. Dobra, włączmy na pewno sobie animację. I przede wszystkim zróbmy Active Skill Beast Gohana na pewno.
この程度か。
Kono. I w takim razie... Mm, zróbmy tak. Dodatkowo jeszcze parę charge'ów i czy my chcemy to już użyć? Kurczę, myślę, że chyba tak. Chyba pora na... Ile linków ma? Nawet nie zobaczę. <laughs>
あめあめシンロ、お願い、助けて。おめえたちが持ってるパワーを全部使い切るんだ。あとはもうねえんだぞ。お父さん、お父さん。あめあめ。
O, pięćdziesiąt milionów, pięknie. Okej, dobra. No to myślę, że możemy... Kurczę, szkoda, że tutaj dwadzieścia cztery ki nie da rady. Jedno ki nam zabraknie po tym, jak Beast Gohan uderzy. No, trudno się mówi. Dajmy tutaj na leciuten-, leciuteńkiego healka. I co? Lecimy. Videl, wow, jak sobie radzi. <laughs> O Boże, zero damage'a.
Trochę mu obniżamy defa w sumie dzięki tej Videl, tam minus dziewięćdziesiąt procent jest, więc... Może pięć milionów tylko, no ale okej. To be fair, on chyba nie zrobił dosłownie żadnego stacka przed. To jest jakby jego pierwszy taki w ogóle atak. O Jezus, strasznie to wygląda. Dobra, chociaż additional za jedenaście, chociaż cokolwiek, no to musi zadać już jakiś damage. Okej, coś jest, ale no... Finish skillem się popisał, a tutaj co się stało później, może lepiej przemilczymy. Jest tylko szesnaście milionów po active skillu, więc też nie jakoś super dużo. Ale przede wszystkim ważne, żeby tankował. Jeszcze super atak z krytem oczywiście na nas czeka pewnie. Ale to już nieważne, co on by zrobił, no szczerze wydaje mi się, że super atak za dziesięć milionów z krytem, no sorry, ale to po prostu nie jest w stanie na active skillu Beast Gohana zranić. Show me. No. <laughs> Oczywiście jak na coś nie zrobi super ataku, gnój. Okej, dobra, mamy Gogeta Blue na pewno i czy mamy Orange Piccolo? Chyba nie. Nie mamy, mamy standby. Okej, nie potrzebujemy Orange Piccolo, więc myślę, że... No, zróbmy na pewno to.
パワーをくれ。奴を倒せる。
<laughs> No i oczywiście Gogeta Blue. O, to nie standby, tylko Active Skill. <laughs> Okej, więc wszystkie orby dajemy tutaj chyba Goku. Myślę, że, że tak będzie najlepiej. I guess tutaj tak samo. No i I guess wszystkie tech dajemy Piccolo. Kurde, ile tych charge się zbierze. Szkoda, że nie użyjemy ich raczej do zabicia, no bo jak nie w tej, to w następnej na pewno tego Broliego zabijemy. Ale i tak finish skill przynajmniej Gohana widzieliśmy. No nie, no nie wierzę, że to zada damage Goku. Proszę, nie, nie mów mi, że to zadam jakikolwiek damage. pięćdziesiąt trzy tysiące skryt. Ale okej, mieliśmy i tak full H P, bo się wyhealowaliśmy orbami. Albo orbami czy nie? Chyba Gogeta w ogóle. Gogeta Active Skill nas chyba wy- wyhealował. Także też, ale orbami też byśmy trochę wyhealowali. No i Gogeta go po prostu skończy. I będziemy mieli nawet Chaos King Gogety za dwanaście ki, więc mega fajnie.
Bardzo mądrze zrobili to na dwanaście ki, a nie osiemnaście, no bo on robi tych dwanaście ki tak dużo, że no szansa tak szczerze jest tak większa, że zabije kogoś dwanaście ki niż osiemnaście. O Boże, ale misja z Videl zrobiona. Oczywiście Azuki już się położyła pod kamerką, jakimś cudem jeszcze kamery nie rozwaliła, ale Chaos Screen jest to och, piękny, piękny. W porównaniu oczywiście do tych, które są aktualnie z Gohanem po Family Kamehameha i, i oczywiście Goku po, po swoim tym Super Universe Punch, jakkolwiek to się tam nazywa. No to aż tak może super do-, fajne nie jest jak, jak to, chociaż no, ogólnie Chaos Screenów świetnych w tej grze jest naprawdę tak dużo, że dosłownie jakaś tier lista Chaos Screenów by się przydała. Muszę zobaczyć, czy w sumie coś takiego jest na tier makerze i mm, może zrobić z takiego czegoś odcinek, bo w sumie wydaje się dość ciekawe. Ale dobra, odbieramy wszystkie misje. pięć D S-ów. Dużo to co prawda nie jest, ale zawsze dodatkowe pięć D S-ów. I guess już w tym momencie chyba a się wywala na kamerkę, zaraz będzie wyłączona. Więc może ja po prostu lepiej skończę, póki jeszcze widać mnie w ogóle w jakikolwiek sposób, także tyle.